These next two are the dog's nuts of the periodic table.
Dzisiaj coś specjalnego. Oto prawdziwa śmietanka układu okresowego.
They are, if you like, the king and queen of alkali metals.
Mistrzowie wśród litowców.
Mix these babies with water, stand well back, and watch the mayhem.
Wystarczy wrzucić któryś do wody i cieszyć się demolką. Panie Tickle, proszę o rubid.
And that's just what we're gonna do. Mister Tickle, bring on the rubidium.
Here it is.
Is that it?
Wygląda niepozornie, ale jest wyjątkowo reaktywny.
Well, it might not look like much, Richard, but it's a highly reactive metal. It's sealed in this glass tube under argon atmosphere conditions, just for safety.
Dlatego przechowuje się go w szklanych fiolkach wypełnionych argonem.
Right, so what's gonna happen when you drop that in the water?
Co będzie, kiedy wrzucisz go do wody?
Well, imagine, if you will, letting off a hand grenade in a bathtub.
Pomyśl o wybuchu granatu w wannie.
Righto, I'm off. Have that.
Wezmę krótkofalówkę.
Okay. Good luck. Okay, Tickle, drop the rubidium in the water.
Wrzuć fiolkę do wody.
Stand back, everybody. This one's gonna be bad.
Dzięki umieszczeniu dwóch gramów rubidu w pojemniku z rozpuszczalnym w wodzie tworzywem, John zyskał kilka cennych sekund na ukrycie się.
Yes!
Wow.
That is more like it.
W żadnym programie tego nie zobaczycie, ale to nie wszystko.
Only on Brainiac do you get that kind of science. But I believe we can go one better.
Istnieje jeszcze jeden metal, którego możemy legalnie użyć.
There is one more alkali metal we can legally use.
Yes, Richard, cesium, the emperor of alkali metals, particularly nasty, could go off at any time.
Cez, prawdziwy król wśród litowców. Może eksplodować w każdej chwili.
And that's it.
Oh, yes.
Brilliant.
Już mi się spodobał.
I like it already. Now, what's that gonna do when it hits the water?
Jak zachowa się w zetknięciu z wodą?
Imagine a depth charge in a bathtub.
Jakbyś wrzucił do wanny bombę głębinową.
Fair enough, mate. I'll leave you to it. Good luck.
Poradzisz sobie, powodzenia.
Thank you.
Okay, John, go for it.
Warning, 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 extreme danger, clear the area.
Uwaga, kryć się! Podczas reakcji cezu z wodą wytworzy się duża ilość wodoru, który powinien wybuchnąć. Zgadza się.
Magnificent. And I think that concludes today's experiment.
To już koniec dzisiejszego eksperymentu. Istnieje jeszcze jeden bardzo reaktywny metal, frans, ale z jakichś powodów nie pozwolono nam go użyć.
There is, I should say, one more, even more reactive metal, francium. But for some reason, they wouldn't let us have any of that.
Wniosek z dzisiejszej lekcji?
There you go. Today's lesson.
Never mixed alkali metals with water.
Nigdy nie wrzucajcie litowców do wody. Nasze dziewczyny świetnie bawią się na wybuchowej farmie. Za chwilę wybiorą materiał wybuchowy, wysadzą coś w powietrze i ocenią rezultat. To nie wszystko. Wy także możecie wziąć udział w głosowaniu i pojawić się na ekranie w ostatnim programie serii. Co dzisiaj wybrać? Może lont detonacyjny, sproszkowany trotyl w plastikowej koszulce. Podłożymy go pod stary sedes w ogrodowej komórce. Trzy przyjaciółki ocenią wybuch w dziesięciostopniowej skali.
Zanim dojdzie do eksplozji, konieczne są pewne przygotowania. Dziewczyny są profesjonalistkami, jeśli chodzi o podkładanie materiałów wybuchowych. Lont detonacyjny służy do rozkruszania skał. Stosowany jest też w samolotach wojskowych, gdy trzeba odstrzelić owiewkę kabiny pilota. Spala się z prędkością sześciu kilometrów na sekundę. Sędziny gotowe. Zaczynamy.
Three, two, one.
Dziewczyny są zachwycone. Czas na ostateczny werdykt. Surowa Beryl dała tylko dwa punkty. W pełni zasłużona ósemka od Mavis. Tylko czwórka od Hildy. Panie wyraziły swoją opinię. To wszystko na dziś z naszej wybuchowej farmy. Zapraszamy ponownie. Wersja